Niestety to już jest koniec naszej przygody w Szwecji. Na pewno zapamiętamy ją na długo. Wszyscy dobrze się bawiliśmy. Cieszę się, że każdy znalazł coś dla siebie, ponieważ zarówno my, ja i tata mogliśmy łowić, co robimy dosyć często, jak i moja dziewczyna, która łowiła po raz pierwszy, też dobrze się bawiła i też udało jej się coś złapać. Niestety pogoda nie, nie dopisała, ponieważ było dosyć ciepło, były różne alarmy pogodowe, więc grzybów nie było, ryby też za duże nie były, ale były w przyzwoitych ilościach i to się liczy. Mnóstwo dobrej zabawy, mnóstwo pysznego jedzenia. Tak można spędzać wakacje.